Cześć, siemanko. Przesadziłem w końcu cytrynę, jak widzicie. Limonelle mamy i dzisiaj kupiłem właśnie w Obi, była cytryna skierniewicka. Jedną sztukę, bo jedna starczy. Tutaj mamy dwie te limonelle. Pierwszy rzut oka, no, co no, może coś z bliska. Tutaj widać gałązki, już zarodki, mały gałązek, już powoli coś wypuszcza. A u tej jeszcze nic nie widać, ale sobie ruszy. Wiadomo, zima jeszcze jest. No i skierniewicka również ma jakieś tam początki tych swoich gałązek, takie małe. Wracając do poprzedniego filmu, bo w poprzednim filmie pokazywałem, jak je kupowałem. Na jednej była pleśń na ziemi. Wziąłem i po prostu wstawiłem ją do pokoju, nastała na parapecie. 3 dni słońce przygrzało, ziemia troszkę podeschła z wierzchu, wewnątrz była jeszcze mokra, patrzyłem i pleśni nie ma. Sądzę, że taka pleśń, bynajmniej no ja tak to interpretuję. Miałem kiedyś też tamtą mandarynkę, tą dużą, też parę razy pleśń wchodziła. Różne inne kwiatki też pleśń wchodziła, zawsze ją sam ściągałem albo nie ściągałem, ziemię przegrzebałem, było ok. Sądzę, że po prostu jeżeli jest na takim wczesnym stadium rozwoju ta pleśń, jest ona tylko trochę i jest tak powierzchownie, no nie szkodzi moim zdaniem roślinom, ale to tylko moje zdanie, tam chcę podkreślić. Nie szkodzi takim roślinom bardziej łodygowym. Ale cytrusy, nie cytrusy, tylko bananowce moim zdaniem są trochę bardziej wrażliwe właśnie na te grzyby, z tego względu, że mają jednak tutaj dużo wody w sobie, tak? Ale to są tylko takie moje spostrzeżenia i moje poglądy. Może kiedyś jednak będę miał cytrynę, co wejdzie pleśń i mi padnie, bo miała tą pleśń. No zobaczymy. Tyle. W tym roku już cytrusów nie zamierzam kupować. Te, co są, mi starczą. Skierniewicka i te dwie limonelle. Zakwitnąć, nawet jakby zakwitły, to sądzę, że nie utrzymają owoców. Tym bardziej jak widziałem, jak skierniewickie wielkie rosną, to kurczę będzie takie jak to drzewko prawie. To się gałązki połamią. No mniejsza z tym, pewnie nie utrzyma. To są doniczki, one mają niby 19 cm.
Nie wiem, czy średnicy, czy wysokości, nawet w sumie nie mierzyłem tego. Kupiłem 3 worki takie po 3 litry ziemi do cytrusów. No i w sumie ta główna doniczka, co w niej były te cytrusy, no to wsypałem ziemię, wsadziłem tą, wyjąłem z doniczki oczywiście całą bryłę korzeniową, wsadziłem do środka, korzonki fajne, tak w skrócie. Obsypałem tą ziemią, no i w sumie, nie wiem, 3,5 litrowa doniczka chyba może to jest. Tak mi się coś wydaje. No bo jak widzicie, tutaj trochę jest jeszcze miejsca. Do każdego wszedł jeden worek 3-litrowy, więc tak to wygląda. Dobra, to było na tyle, się rozgadałem. A, z tyłu jeszcze mamy kawę, jakbyście chcieli zobaczyć. 3T. Bardzo fajnie rośnie. W kuchni i pasuje. Liście takie fajne, już wybarwione. Dobrze zielone ma. I tyle chyba było w tym odcinku. Jeszcze może jakiś kolejny wleci jutro albo dzisiaj jeszcze zobaczymy. Niespodzianka. Dobra, na razie, cześć.